Pewno mi się nie uda, mi się nigdy nie udaje. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że to, co wypowiadasz ustami, to twój umysł wierzy w to? Cokolwiek też myślisz w głowie, to twój umysł wierzy w to. Więc jeżeli źle mówisz o sobie, źle mówisz o swoich zamierzeniach, mówisz, pewno mi się nie uda, albo nawet myślisz, pewno mi się nie uda, mi się nigdy nie udaje, tak? To sabotujesz swoje działania w życiu. Sabotujesz yy, wszystkie swoje pragnienia i marzenia. Zobaczcie, trzeba po prostu zacząć dobrze myśleć o sobie, dobrze mówić, a nawet jeżeli na początku nie dajesz rady myśleć dobrze o sobie, to chociaż milcz i nie mów źle. Ponieważ to, co jest myślą i potem jest wypowiedziane ustami, jest wzmocnione. Jest rzeczywiście wzmocnione, więc my potrzebujemy się zamknąć w swoim temacie. Potrzebujemy za to gromadzić myśli, które są dobre. Czyli na pewno mi się uda. Spróbuję jeszcze raz. Do odważnych świat należy. należy. W zdrowym ciele zdrowy duch. <laughs> Tak, cokolwiek. Ale pozytywnie. Nie myśl o sobie negatywnie w momentach, kiedy coś ci nie wychodzi, bo twój umysł wierzy w to, że jesteś ciamajdą, że jesteś szelmą, że jesteś nieudacznikiem, że jesteś łajzą. Nie wiesz, nie, nie pozwól, by twój umysł w to wierzył, bo twoje ciało to odczytuje i wtedy wszystko leci ci z rąk. Naprawdę próbujesz coś zrobić i masz wrażenie, że nie masz siły. Myślisz sobie, nie wejdę na tą górę i okazuje się, że w połowie trasy masz uczucie, że nie masz siły. Więc znajdź w sobie siłę do tego, żeby dobrze przeżyć życie, czyli mieć dobre myśli, dobre oczekiwania. Nie myśl, że ci nie starczy. Zawsze ci starczy, Karolina. Pozdrawiam serdecznie.